Cytując, parafrazując tekst jednej z kultowych piosenek z kultowej telenoweli polskiej, Dzień jak co dzień, dzień po dniu, prasa growa <laughs> znowu się zesrała. Witajcie, z tej strony Artur Loska, jestem twórcą YouTube'owym, twórcą gier od wielu lat, a na moim kanale po prostu opowiadam sobie różne rzeczy z mojego życia, gram sobie w gierki, analizuję gry pod kątem designerskim, pod kątem tworzenia gier i analizuję sobie też takie newsy, które do mnie wpadają. Jeżeli jesteś nowy na kanale, to ja nie komentuję tutaj na bieżąco newsów, bo <laughs> jestem tak zapracowany i tak niesłowny, żeby mi się to nie udawało. Staram się takie tematy bliższe mojemu sercu, czy bardziej kontrowersyjne po prostu omawiać na kanale. Wypowiedź, która ściągnęła maski wydawców gier, którzy już od dawna po prostu mieli to w głowie, ale teraz się przyznali i gracze znów są szkalowani, gracze znów muszą podnieść pięści, gracze znów muszą wziąć pochodnie i znów muszą walczyć o swoje gierki. <laughs> Ja bardzo, bardzo ironicznie do tego podchodzę, zaraz, zaraz się rozwinę bardziej merytorycznie, ale główną kwestią, którą chcę poruszyć, jest to, że dziennikarstwo, a szczególnie dziennikarstwo growe, nie potrafi czytać, nie potrafi korzystać ze źródeł i z tego, co czytałem po nagłówkach, i z tego, co czytałem i w polskiej części, i w zagranicznej części dzienników growych różnych, ludzie powinni cofnąć się do podstawówki, albo powinniśmy zreformować swój system edukacji, żeby nauczyć czytać ludzi ze zrozumieniem i czytać źródła, bo to jest najważniejsze. Oczywiście zahaczę trochę o abonamenty. Jeżeli chcecie o abonamentach dłuższy film, to po prostu dajcie mi znać w komentarzach, ale na tej sprawie chciałbym po prostu pogadać sobie o jakości polskiego dziennikarstwa growego i ogólnie dziennikarstwa growego i o tym, że kontekst jest królem i kontekst w wypowiedziach jest najważniejszy. Jeżeli nie mamy dobrego kontekstu, to cytując jakąś część wypowiedzi bez niego, możemy zaszkodzić i możemy wprowadzić fake newsa i możemy po prostu całkowicie tą wypowiedź przeinaczyć, całkowicie tą wypowiedź zmienić o, jak ktoś mówi, o 360 stopni. <laughs> Najniżej, najniżej wiszący owoc. Dramat! Dramat graczy! O Boże! Dramat graczy. Koniec gier wideo na własność. Ubisoft chce, by gracze przyzwyczaili się, że nie posiadają gier na własność. Tu Planeta Gracza, w ogóle mój ulubiony serwis ostatnio, <laughs> ale to jest też inny temat. Gracze muszą przyzwyczaić się, że nie posiadają gier, które kupują. Mówi pan Ubisoft, cały Ubisoft, personifikacja Ubisoftu przyszła i tak powiedziała. Ja wiem, że ponownie to nie jest serwis branżowy, ale chcę po prostu też zahaczyć o całe dziennikarstwo, bo to też jest Pan Ubisoft do graczy. Zaakceptujcie, że nie będziecie mieć gier na własność. Ja wiem, szokujące, kontrowersyjne. Ja nie naśmiewam się z samego tego stwierdzenia, zdania, z tego myślenia korporacji o tym, czym jest własność, o abonamentach i tym wszystkim. Jeżeli to naprawdę by przyszedł, nie wiem, pan Ubisoft i powiedział, wiecie co gracze, nie będziecie mieć swoich gier, bo wam zabierzemy, tacy jesteśmy. Jeżeli by tak, wiecie, Offen powiedział, to że rzeczywiście byłoby to ubożające i jeżeli przejdziecie sobie przez te artykuły, które korzystają, linkują do źródła, jeżeli przejdziecie sobie albo przeczytacie tylko nagłówki, to jest idealny właśnie do zrobienia clickbaitowego artykułu, który tak naprawdę powiela fake newsa i nie widziałem praktycznie żadnego artykułu, który by zacytował tą wypowiedź prawidłowo, tak jak została podana, tak jak wynika z oryginalnego wywiadu. I jest to Asmongold. To jest jakby jeden z niewielu, może dobra, może kogoś pomijam, jakichś mniejszych twórców, ale to jest jeden z niewielu, który wszedł na źródło i przeczytał i magicznie swoją umiejętnością czytania sprawdził źródło, rozbroił tą wypowiedź. Tak więc pokazałem wam dużo różnych przykładów, tak więc wejście na cdadction.pl to jest jakby losowo, wszyscy piszą tak samo praktycznie, to jest losowy jakby take, nie bierzcie tego do siebie, cdadction.pl. Francuska firma przekształciła swój abonament, udostępniając dwa pakiety do wyboru, których więcej pisaliśmy tutaj. Chodzi o to, że po prostu podnieśli cenę. Chodzi o to, że Ubisoft rozdzielił swój pakiet na dwie części, tak jak jest z EA. Mamy ten pakiet premium, chyba tam za 7 dyszek miesięcznie, gdzie są gry premierowo wrzucane do tego pakietu i mamy pakiet tam PC Classics, gdzie mamy po prostu jakiś zestaw gier do ogrania. To nie koniec zmian, bo jak zapowiedział Philippe Tremblay w rozmowie z dziennikarzem Game Industry Biz, podane źródło, podkreślam to, podane źródło, to nie jest tak, że to jest jakby kopia z innego artykułu, kopia z innego newsa. Gracze powinni zacząć czuć się komfortowo z nieposiadaniem gier na własność. I tutaj jest przetłumaczenie. Jedną z rzeczy, jakie zauważyliśmy u graczy, jest trochę jak z DVD, nawyk posiadania gier na własność. Ta potrzeba konsumentów musi się zmienić. Oswoili się z tym, że nie mają już kolekcji płyt CD czy DVD, a w przypadku gier ta zmiana przebiega bardzo powoli. Gracze muszą się przyzwyczaić, że nie stracą zapisów w danej grze, że nie zostanie on usunięty, ani nigdzie się nie zgubi. Chodzi o to, by czuli się komfortowo, nie posiadając gier. I czytając tylko ten akapit, tylko tę wypowiedź, rzeczywiście to wygląda tak, jakby dyrektor wypowiadał się, że no ci gracze to tylko by chcieli te płyty DVD, a ja nie wiem, co to jest w ogóle, jakieś gówno. Trzeba ich przyzwyczaić, że przecież masz grę w internecie, w chmurze i możesz w każdej chwili się do niej dostać, możesz w każdej chwili ściągnąć gierkę, zapisy są w chmurze i w każdej chwili możesz sobie pograć, ale nie musisz przecież jej posiadać na tej płytce DVD. I rzeczywiście to jest kontrowersyjna wypowiedź, ale tak jak mówię, Napiszcie w komentarzu, follow-up będzie w drugiej części jakby tego filmu, odniesienie się do samych tych wypowiedzi, do samych abonamentów, bo o tym chciałem już nagrać dawno. Ja bym chciał dzisiaj tylko zwrócić uwagę na jedno. I rzeczywiście, jak sobie wejdziemy w źródło, to znajdziemy tą wypowiedź, że jest one of the things we saw is that gamers are used to a little bit like DVDs, having and owning their own games. That's the consumer shift that needs to happen. I rzeczywiście jest to poprawnie przetłumaczone, rzeczywiście jest to umieszczone, rzeczywiście jest ta wypowiedź. Tylko kontekst jest królem. Context is king. I zobaczmy sobie kontekst. Profesjonalne tłumaczenie, biuro tłumaczeń Artur Loska. Byłem w Ameryce 5 dni, więc ja tutaj rozumiem angielski, rozumiecie. Pytanie pozostaje co do potencjału subskrypcyjnego modelu w grach. Tremblay powiedział, że widzi tutaj bardzo duży potencjał do wzrostu, ale co musi się stać? Co musi się zmienić w branży i co musiałoby się stać, żeby abonamenty były docelowym sposobem grania w gry? Co musi się stać? Musiałem przerwać, bo kurier. Nagrywam to o 7 rano i był. Tutaj powiedział, że on nie ma kryształowej kuli i że widzi, że ten rynek abonamentów się rozrasta, że coraz więcej ludzi kupuje te abonamenty, ale rozrasta się powoli w porównaniu do filmów, w porównaniu do muzyki, czyli w porównaniu tam do Netflixa, do Spotify'a i do innych serwisów. Teraz jakby domyślnym sposobem konsumowania sztuki, kultury, jeżeli chodzi o filmy, seriale, jeżeli chodzi o muzykę, jest model abonamentowy, ale widzi, że w grach nie wygląda to aż tak kolorowo z perspektywy oczywiście wielkiego wydawcy, bo wielki wydawca oczywiście by chciał, żeby wszyscy mieli abonament, żeby płacili, <laughs> wiesz, co miesiąc. Lepiej mieć jest co miesiąc po prostu mniejszy zysk, czyli co miesiąc, żeby ktoś płacił 70 zł, ale ty wiesz, że na przykład przez rok będzie płacił co miesiąc 70 zł, niż nie, czy ktoś kupi grę, czy ktoś nie kupi gry, nie wiesz. To jest o wiele lepsze po prostu rozwiązanie dla wydawców. Nie będę w to wchodził za głęboko, tak jak mówię, osobny film, tutaj chcę tylko <laughs> omówić po prostu inny temat. Zaraz po tym jest właśnie ta wypowiedź. Dlatego on widzi wielki potencjał wzrostu zainteresowania subskrypcjami w branży gier wideo, ale żeby to się stało, gracze by musieli przestać chcieć posiadać gry. To jest wypowiedź. To nie jest. Ubisoft chce, by gracze przyzwyczaili się, że nie posiadają gier wideo. Czy on chce? Nie wiemy tego z tej wypowiedzi. Czy według mnie, domniemam sobie, że Ubisoft by chciał?
Pewnie tak. Pewnie zajebiście by chciał, żeby gracze nie posiadali gier i żeby gracze mieli subskrypcję. Ale nie można tego wywnioskować z tej wypowiedzi. To jest przypuszczenie. To jest przypuszczenie autora. To jest wyjęcie wypowiedzi z kontekstu i przypuszczenie, że ktoś tak miał na myśli. Czy miał? Prawdopodobnie miał. Ale czy to zostało powiedziane? Nie zostało powiedziane. W ogóle już trzy fikoły, beczkę, salto nad jeziorem z gównem i lawą zrobił Business Insider. Bo ten artykuł to jest po prostu mistrzostwo świata. Konkluzja z tego wywiadu. Jeśli gry to w abonamencie, przekonuje dyrektor Ubisoftu. Jeden z dyrektorów Ubisoftu jest to dyrektor do spraw abonamentowych, ale tutaj wynika, że to jest pan Ubisoft we własnej osobie. Zstąpił z nieba i nam to powiedział. Wydawca uważa, że to przyszłość rynku będzie podobnie jak z filmami na przykład Netflix czy z muzyką na przykład Spotify. To zmiana konsumencka, która musi nastąpić. Czy jednak gracze są faktycznie gotowi na to, aby zakupione gry nie były ich własnością? I to jest jedyne prawidłowe zdanie, bo tam pada. Czy są gotowi? Nie są. Sam ten gość powiedział, że gracze nie są. I oczywiście tam później przekonuje, że no ale wiecie, że macie gry, wiecie, w chmurze, że macie save w chmurze, że to jest wygodne, że wygodnie jest nie posiadać gier, że po co wam te posiadane gry, że patrzcie, jestem takim samym ziomem jak wy, ja też mam płytki, też mam te gierki na płytkach, wiecie, ale to jest, wiesz, zmiana, która jest dla was, wiesz, korzystna, nie? I w ogóle, ale nie powiedział, wiecie co, gracze, weźcie się, kurde, co wy, jakieś płyty debile, <laughs> jakiś... Ja jestem pan Ubisoft i mówię, zabieram wszystkie gry. I ja będę to podkreślał cały czas. Nie mówię o tym, co Ubisoft robi, bo Ubisoft jest gównianym wydawcą <laughs> i zrobił strasznie złe ruchy. O tym sobie porozmawiamy. Ja mówię, bierzesz sam ten wywiad i robisz z niego tezę, której nie ma w tym wywiadzie. Dyrektor odpowiedzialny za dział abonamentowy w Ubisoft przyznał w wywiadzie, że wkrótce nie będziemy posiadać naszych gier. Nie przyznał tego. Jeżeli usługa abonamentowa ma być coraz większa, ważniejsza i w naszym rynku, to gracze musieliby zrezygnować z posiadania własnych gier. Tu jest wypowiedź, której nigdzie nie ma. Nie znalazłem tego nigdzie. Chodziłoby o model gier jako usługi. Game as Service. Branża już zmierza w tym kierunku. Podobnie jak płyty CD i DVD przechodzą na usługi subskrypcyjne, jak ma to miejsce w przypadku Spotify i Netflix. Ta przesiadka trwa jedynie u graczy nieco wolniej. Nigdy tego nie powiedział. Nigdy tego nie powiedział. Robię teraz research naukowy, dziennikarstwo śledcze. Wpisuję Game as Service. Nie ma w ogóle tego, nie ma wypowiedzianego Game as a Service w tym wywiadzie. Jeżeli sobie poszukamy po samym service, mamy 11 wyników. A new service, this service, Mamy PlayStation Charge for their service, a subscription service. Model subskrypcyjny, a gra jako usługa to są zupełnie inne rzeczy. Więc tutaj jest mylenie w ogóle pojęć. Ale jeżeli już bierzecie się za pisanie artykułu o grach, to zróbcie jakiś research. Nigdzie nie ma napisanego, że to jest o Game as Service. To jest zupełnie innym modelem. Ja się czepiam po prostu dlatego, że przez takie właśnie przeinaczenia, wyciąganie z kontekstu, została oczywiście napędzona gówno burza, bo wszyscy sobie kopiowali jedną wypowiedź bez żadnych kontekstów, nie? To jest o tym, to mówiłem wcześniej, że model subskrypcyjny dla wydawców jest atrakcyjny, bo po prostu mają stałe dochody jako właściciel platform. A dalej mamy już oczywiście nie będziesz mieć nic, a będziesz szczęśliwy, oczywiście zaginiony film wrzucony na YouTube'a z wypowiedzią, że wszystko będzie na abonament, ale tak jak mówiłem, nie wchodzę w to tutaj, w tym filmie. A więc tak jak widzicie, na podstawie tego wywiadu zostały stworzone, nie tylko w polskich mediach, ale w zagranicznych mediach, zostały stworzone artykuły, newsy, nagłówki, które mijają się z prawdą, które przekręcają ten wywiad i które po prostu podbijają tezę, która jest prawdziwa, ale wyciągają to w ogóle totalnie z kontekstu. A przypominam, że kontekst jest super, mega, jest najważniejszą rzeczą, którą mamy, jeżeli chodzi o wypowiedź. Bo jeżeli ja powiem, zabiłem kogoś w Minecrafcie i wytniecie zabiłem kogoś, to co? To sąd mnie ma wrzucić do więzienia, powiedziałem, że kogoś zabiłem, a to, że w Minecrafcie to już nie weźmie tego. Wiem, głupi przykład, ale to jest przykład kontekstu i wyciągania z kontekstu. Tak samo w tym wywiadzie zapytano go o to, że no te subskrypcje takie fajnie ten działa, jeżeli chodzi o filmy, jeżeli chodzi o muzyczkę i jak widzisz tutaj to w grach, bo w tych grach chyba też by się dało. On powiedział, no tak, tak, by się dało, ale to przechodzi trochę wolniej, bo gracze mają inne przyzwyczajenia. No i później tam oczywiście tłumaczył, zachęcał i mówił, jakie są pozytywy abonamentów, bo jest dyrektorem do spraw abonamentów w wielkiej korporacji, co miał powiedzieć, gówno nie. Wiecie, to jest gościu, którego pracą jest przekonanie wszystkich do tego, żeby abonamenty są super, bo od tego zależy jego praca. To nie jest pierwszy raz, kiedy po prostu prasa branżowa, a szczególnie prasa growa, ale tutaj dałem wam też przykłady spoza w ogóle tej bańki. I to jest kolejny 2137 przykład na to, że prasa branżowa, albo też nie, bo pokazałem wam przykłady też spoza naszej branżuni, gieruni, że newsy, artykuły i to wszystko są bardzo słabe i praktycznie kłamliwe. I ludzie, którzy to piszą, bo nie powiem, że to są wszystko dziennikarze, nie potrafią korzystać ze źródeł. Albo po prostu z pośpiechu i z chęci tego, że musi być pierwszy news, muszę już klepnąć tego newsa, bo ja byłem tak, byłem newsmanem, pisałem artykuły i nawet przez chwilę prowadziłem jako redaktor naczelny, powiedzmy w bardzo wielkim cudzysłowie redaktor naczelny, prowadziłem mały portalik właśnie newsowo-gamingowy z artykułami. I też pisałem artykuły i też pisałem newsy do innego portalu. I wygląda to w ten sposób, że musisz być pierwszy, że to jest najważniejsza zasada, żeby bycie pierwszym. Wiecie, jak jesteś newsmanem, to patrzysz na newsy te no, albo z zagranicy, albo u źródła, patrzysz na te newsy i po prostu szybko trochę pokopiować, trochę dopisać swojego, trochę, wiecie, wrzucić tego newsa, pyk, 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 i już to musi lecieć. I już to jest na newsie. I już to musi być na newsie. Tutaj jest troszeczkę usprawiedliwienie, ale no, tego Business Insidera czy jakichś tam wniosków totalnie z dupy nie da się tego wytłumaczyć, bo to są wnioski, które ktoś im napisał, który ktoś sam z siebie i podpisał się jeszcze pod tym, który ktoś sam napisał w oparciu o źródło, które linkuje i nie potrafi wyciągnąć prawidłowych wniosków. Jeżeli ten artykuł byłby napisany na zasadzie, to ten cały kontekst, który powiedziałem wcześniej, on tak powiedział i następny akapit, czy następna myśl była taka, ale później na podstawie tej wypowiedzi by się rozwinął, że nie powiedział tego wprost, ale firmy dążą do tego i by pokazał po prostu, jak Ubisoft po prostu, nie wiem, kilka sytuacji odbierał po prostu gry, które już były zakupione przez graczy. Jak Ubisoft mówił, że NFT to będą tak popularne jak DLC, gracze też muszą kupować NFT, bo są zajebiste. Nie, nie są. NFT już praktycznie nie ma znaczenia i upadło. I kilka innych takich decyzji Ubisoftu. I tutaj mógłbym opisać, że ta da, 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 da. I wniosek jest taki, że wielkie firmy chcą, żeby abonamenty były jakby bardziej popularne. I dla wielkich korporacji to jest oczywiście o wiele większy zysk, bardziej opłacalny, bardziej przewidywalny zysk i ogólnie wielkie korporacje będą dążyły do maksymalizowania zysków. Wow! Gratulacje, odkryliśmy kapitalizm. W następnym filmie chciałbym z wami porozmawiać o abonamentach i jakie są plusy, jakie są minusy, jakie są zagrożenia. A konkluzja z tego filmu jest taka: czytajcie źródła, czytajcie całe źródła. Ja wiem, że to zajmuje dużo czasu. Ja wiem, że trzeba czasami, wiecie, przeczytanie nagłówka to jest, nie wiem, 3 sekundy, 4 sekundy, przeczytanie artykułu to jest kilka minut, albo minuta newsa, kilka minut jakiegoś artykułu, dotarcie do źródła i na przykład sprawdzenie źródła i kilku różnych innych czy tam źródeł, czy tam do porównania, czy różnych źródeł i wyciągnięcie własnych wniosków to już jest, nie wiem, z pół godziny na jednego newsa. I okej, jeżeli to jest news o tym, że baba się wywaliła na chodniku w dupie dolnej wsi 1000 mieszkańców, nie musisz tego robić, bo po pierwsze nic to nie zmienia w twoim życiu, po drugie bardzo mi przykro, że się pani wywróciła, ale nie muszę tego weryfikować z innych źródeł i to nie wpływa na moje życie i na moje postrzeganie i na moją opinię i nie sprawia, że chcę teraz napisać artykuł, który szkaluje dupy dolne, że nie odśnieżają chodników. Ogólnie jak ktoś już pisze, dramat graczy, koniec, no koniec gier wideo, ja się Boże.
O Boże Wszechmogący!
To naprawdę, sprawdźcie źródło, sprawdźcie, skąd to się wzięło, przeczytajcie, wyciągnijcie swoje wnioski. Szczególnie jeżeli to sprawi, że macie napisać jakiś komentarz, macie napisać jakiś artykuł, macie nagrać film na YouTubie albo się wypowiedzieć. Już i tak mamy tyle fejków, już i tak mamy tyle nieprawdziwych informacji, już i tak ciężko się poruszać w tym internecie, a takie momenty sprawiają, że jest to jeszcze, jeszcze cięższe. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja się z wami żegnam. Na razie i idę pod biurko.